Sześć znaków, że Bóg do ciebie mówi.
Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że Bóg próbuje zwrócić twoją uwagę, że coś było zbyt idealne albo poczułeś niewytłumaczalny spokój w sercu? Oto sześć znaków, które mogą świadczyć o tym, że Bóg naprawdę do ciebie mówi. Jeden. Szept w sercu.
Bóg często nie krzyczy, On szepcze.
To uczucie głębokiego pokoju, cichy impuls, przeczucie. Może to być delikatny głos, prowadzący cię w trudnej chwili lub przy podejmowaniu decyzji. Dwa. Fragment Biblii, który trafia prosto w serce.
Otwierasz Pismo Święte i natrafiasz na wers,
który idealnie pasuje do twojej sytuacji. To nie przypadek. Bóg często przemawia przez swoje słowo. Zwracaj uwagę, co przyciąga twój wzrok, gdy szukasz odpowiedzi. Trzy. Ludzie pojawiający się w odpowiednim momencie. Spotkałeś kogoś, kto powiedział ci dokładnie to, co potrzebowałeś usłyszeć, albo przypadkowo trafiłeś na kogoś, kto przypomniał ci o Bożej miłości. Bóg często posyła innych, by cię prowadzić. Cztery. Niespodziewana zmiana okoliczności. Plany się nie układają? Zmiany, które wydają się frustracją, mogą być drogowskazem. Czasem zamknięte drzwi to sposób Boga, by skierować cię na lepszą ścieżkę. Zaufaj Jego prowadzeniu. Pięć. Pokój w środku chaosu.
Gdy wszystko się wali,
a ty mimo wszystko odczuwasz wewnętrzny spokój. To może być Boży głos. Jego pokój przewyższa wszelkie zrozumienie i daje ukojenie tam, gdzie świat go nie znajdzie. Sześć. Silna potrzeba modlitwy lub uwielbienia. Czujesz, że chcesz się modlić albo po prostu być bliżej Boga? To Jego zaproszenie do głębszej relacji.
Nie ignoruj tego. Odpowiedz na ten wewnętrzny głos. Bóg nie zawsze mówi głośno, ale mówi zawsze.
Czasem to szept, czasem spotkanie, czasem wers z Biblii. Jeśli się zastanawiasz, czy On mówi do ciebie, odpowiedź brzmi tak. Słuchaj uważnie i zaufaj Jego planowi.